Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek Wiedźmin 3 Dziki Gon. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.
Szukasz czegoś konkretnego?
Jakiegoś ładnego drobiazgu.
Chcesz sprawić komuś prezent?
Kiedy ostatnio byłam w Novigradzie, miałam trochę kłopotów.
Wyobrażam sobie.
Parę osób mi wtedy pomogło, a inne niekoniecznie. I jednym i drugim chcę się teraz odwdzięczyć. Pójdziesz ze mną?
Prowadź.
Musimy dotrzeć na Wyspę Świątynną.
Nigdy nie byłaś zbyt religijna.
I dalej nie jestem. Chodźmy. Jesteśmy już prawie na miejscu.
Dokąd właściwie idziemy?
Spotkać się ze Skurwielem Juniorem.
Trochę na to za późno, on nie żyje.
Pytałam Zoltana i mówił, że Skurwiel cały i zdrowy siedzi na Wyspie Świątynnej.
Osobiście wbiłem mu miecz między żebra.
Musiała ci się omsknąć ręka, bo wygląda na to, że się wylizał.
To jest duży.
Po co w ogóle chcesz to zrobić?
Chcę mu spojrzeć w oczy.
I co wtedy?
Nie wiem, zależy, co w nich zobaczę.
Zajebie go.
Tylko u mnie kaftany wedle najnowszej mody.
O, wyglądają jak nilfgaardzkie.
Moda przyszła z południa.
Już nie.
Wieczny ogniu, miej w opiece tych biednych nieludzi.
Wybaczcie!
Żeby wysoko urodzonego straszyć szpicrutą, bo przed ołtarzykiem głowy nie schylił.
Powiedz, że żartujesz. Nie pocisz się w tej kurcie?
Czego tu?
My do pana Wileja.
Pan Skurwiel czeka na ważnych gości. Wynocha, wy...
Wypierdki!
Myślałem, że załatwimy to spokojnie.
Z drogi, łajzy, bo tak wam skujemy gęby, że nawet w kuternodze Katarzynie nie będą was przyjmować.
Coś ty powiedziała?
Spierdalaj, nie rozumiesz? Za dużo sylab?
O ty mała dziwko!
Geralt,
Do spania, kurwy.
Mówiłaś Geralt? Jaki Geralt?
Z Rivii, kurwa.
No, to czemuście od razu nie mówili?
Przepraszamy za to zajście, to nieporozumienie.
Pan Wilej was oczekuje.
Może niech teraz ci sadyści nazwę zmienią z łowców czarownic na łowców nieludzi.
To było dziwne.
Co najmniej.
Ciekawe, co kombinują.
Zaraz się przekonamy.
Proszę, proszę, kogo ja widzę? Wreszcie znalazłeś swoją małą protegowaną? Trochę ci kurwa zeszło. A, bo ty myślałeś, że mnie wtedy zajebałeś.
To jest Dudu.
Niespodzianka, kurwa! Zawrzyj gębę, Wiedźminie, bo jeszcze ci ktoś coś do niej włoży.
Dość tego! Dokończę to, co zacząłeś.
Hola, stój, to ja, Dudu! Dudu Biberveldt. Naprawdę mnie nie poznaliście?
Dudu?
Zaczekaj, Ciri. Po napadzie na skarbiec Dijkstry rozpłynąłeś się w powietrzu. Jak cię znalazłem? Mów!
To było na placu Rzeźników. Grałeś w sztuce Pryszcili. Ściągnąłeś mnie na scenę.
Odłóż broń, Ciri. To Dudu.
Na Bogów, ale mi strachu napędziliście.
<laughs>
Następnym razem nie wkurzaj Wiedźminów.
Skurwiel Junior? Już nie miałeś się pod kogo podszyć?
Kiedy mu wtedy uciekliśmy, nie wiedziałem, co robić. Nie mogłem się więcej ukrywać. Wcześniej czy później i tak by mnie znaleźli. Wtedy podjąłem decyzję. Nikt prócz nas nie zdążył się zorientować, że on nie żyje. To była moja szansa.
Nikt nie...
Nie podejrzewałam cię o tak.
Ja siebie też nie. A z innej beczki. Nawet nie wiesz, jaka to ulga, że nic ci nie jest.
A dla mnie, że nie poderżnęłam ci gardła.
Na nas już czas.
Racja. Musimy zajrzeć.
Miło było was widzieć.
Ty też.
Bywaj, Dudu.
Po co idziemy do Jesiotra?
Spotkać się z dziewczyną, która kiedyś mi pomogła.
Kto to?
Znajoma Jaskra. Ma na imię Bea. Jest kelnerką w Złotym Jesiotrze. To ona skontaktowała mnie z Jaskrem. Chcę jej podziękować, dużo wtedy ryzykowała.
Czemu ryzykowała?
Miałam wtedy na karku straż świątynną. Już za sam kontakt ze mną mogła zostać wychłostana.
Zawsze się musisz w coś wpakować.
Mam to po tobie.
Mości Wiedźminie, pomóżcie Białogłowie w potrzebie.
Nieludź to ma te inklinacje, by zostać rozbójnikiem.
Nie kręcić się tu.
Każdy.
Wiesz, byłam kiedyś w mieście bardzo podobnym do Novigradu. Tylko ludzie byli tam znacznie wyżsi i mieli czarną skórę.
To było gdzieś w Zerrikanii?
Nie, w innym świecie.
Jakie to uczucie, kiedy skaczesz między światami? To jak przechodzenie przez portal, czy jakoś inaczej?
Trochę inaczej. Na początku było ciężko. Nie do końca nad tym panowałam, więc musiałam się mocno skupić, żeby nie wylądować na przykład w środku wulkanu. Ale treningi za Walachem dużo mi dały. Teraz po prostu myślę o miejscu, do którego chcę się przenieść, zamykam oczy i już.
Wyścig pamięci Erazma Vegelbuda.
Ty baby mi brak.
Rozumny klient od razu pozna, że nie ma lepszej oferty po tej stronie portalu.
Jak nic, coś tu śmierdzi.
Daliśmy ci szansę. Trzeba było z niej skorzystać.
Pluję na wasze szanse.
Pożałujesz, krowo.
Więcej kurtuazji, mówisz dodamy.
Nie wtrącaj się, to nie twoja sprawa.
Teraz już moja.
Ty też jesteś cholernym odmieńcem.
Jest, do tego bardzo groźnym. To rzeźnik z Białego Sadu.
I co tam zrobił? Drzewa powycinał?
Jugen? On zarąbał pół wsi, a trupy wójta i jego żony ciąg...
Posłuchaj kolegi, dobrze ci radzi.
To my
O, dzięki, tym razem byli naprawdę zdeterminowani. Mam nie wpuszczać nieludzi.
Dobrze cię widzieć, Bea.
I ciebie, Ciri. Kim jest twój szarmancki towarzysz?
Ger.
Ten Gera? Bardzo mi miło.
Naprawdę?
Na przykład. Bea, ja tu. <laughs> No dobrze już. No, to co? Chciałam ci podziękować. Och, daj spokój. Nie każdy miałby tyle odwagi. To dla ciebie. Taki drobiazg. Och, jest. Dzięki, ale musimy. A, idziecie do Waldo. Bywajcie oboje. Opiekuj się nią, Wiedźminie.
Co jest kurwa? Ja pierdolę. Kurwa. Coś się zacięło. Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.